Cześć, dzień dobry we wtorek. Jestem już po weselu. Trochę faktycznie jednak czuję się gorzej niż sądziłem, ponieważ stosunkowo późno wróciliśmy do domu, jakoś chwilę po czwartej. Także trzeba było to odespać i jest już połowa dnia i tak naprawdę dopiero zaczynam funkcjonowanie, także jest takie zmęczenie po prostu wynikające z przesunięcia całego cyklu dobowego, ale z drugiej strony to było do przewidzenia. Także teraz dopiero rozpoczynam dzień. Jak być może zauważyliście, często w swoich odcinkach odnoszę się do porównań do sportu. Stosuję różnego rodzaju metafory dotyczące tego, w jaki sposób sport czy zachowania wynikające ze sportu mogą mieć przełożenie na biznes i odwrotnie. I nie jest to coś oderwanego od rzeczywistości, nie jest to też jakiś taki mój wymysł. I właśnie tutaj jakby chciałbym się skupić pokrótce na tym obszarze, ponieważ sport, uprawianie sportu, szczególnie właśnie jakiejś dyscypliny przez dłuższy czas, kształtuje w nas pewnego rodzaju cechy, które później mogą mieć bardzo istotne i wartościowe znaczenie w działalności biznesowej. I wczoraj na weselu miałem okazję spotkać znajomego, którego nie widziałem już od wielu lat. Okazało się, że świat jest mały i po prostu byliśmy na tym samym weselu. Jest to znajomy, który niegdyś trenował ze mną również w Elektromocy. Był również trenerem crossfitu, capoeiry chyba również oraz brazylijskiego jiu-jitsu. Natomiast odbyliśmy sobie taką fajną rozmowę właśnie związaną z tym, co tam się działo w ostatnich latach u nas wzajemnie, ponieważ chyba od 2015 roku nie mieliśmy okazji się widzieć ani rozmawiać. I właśnie przez całą tą rozmowę przebijały się takie wspomnienia, ale również pewne ciekawe przemyślenia i wnioski wynikające z tego, czego nas nauczył CrossFit i czego nas nauczył klub sportowy CrossFit Elektromoc, w którym wspólnie żeśmy trenowali, ponieważ tutaj to już nie jest oczywiście kwestia wynikająca z samego systemu treningowego, jakim jest CrossFit, bo to można przełożyć na każdą inną dyscyplinę, natomiast co do zasady chodzi o to, że są takie trzy główne obszary, oczywiście jest ich więcej, natomiast dla mnie są trzy główne obszary, które sport jest w stanie w bardzo dobry sposób w nas wykształcić, zbudować i wzmocnić, które później mają bardzo istotne znaczenie w biznesie. Mianowicie jest to kwestia pewnego rodzaju dyscypliny. Dyscypliny wynikającej z takiej konsekwencji w działaniu. Po prostu wiemy, że żeby osiągnąć jakieś rezultaty, musimy wykonywać trening, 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 trening. Oczywiście te treningi też muszą być przeplatane odpowiednio fazami odpoczynku, deloadu, zmniejszania obciążenia treningowego i tak dalej. Natomiast to już wynika po prostu z samej struktury mikro i makrocykli treningowych i w ogóle samego programu treningowego. Co do zasady chodzi o to, że uprawianie sportu jakiegokolwiek tak naprawdę uczy nas dyscypliny. Tego, że właśnie musimy wstać rano, czy musimy pójść na konkretną godzinę na trening, musimy zrobić ten trening nawet jak nam się nie chce, że nie wszystkie treningi będą naszymi ulubionymi treningami, ale ostatecznie są one bardzo istotne w całym procesie rozwoju. I jest to taka dyscyplina wynikająca z tego, że my po prostu wiemy, jaki mamy cel, wiemy, że dążymy gdzieś tam i to, że dzisiaj mamy pewne niedogodności po drodze, nie powinno nas w żaden sposób blokować. Po prostu jesteśmy zdyscyplinowani, robimy to, co musimy, robimy to, co wiemy, że jest nam potrzebne do realizacji naszego celu. Więc myślę, że tutaj to jest taki fundament, który powoduje, że jesteśmy w stanie później dużo lepiej odnajdywać się w środowisku biznesowym i podczas budowania swojego biznesu ta dyscyplina jest niezwykle istotna. Kolejnym elementem, który wyciągnęliśmy ze sportu, to jest taka kwestia związana z dążeniem właśnie do celu, z taką determinacją, konsekwencją w realizacji celu. Jeżeli wiemy, do czego dążymy, bo na przykład przygotowujemy się do jakichś zawodów, turnieju, czegokolwiek, czy po prostu przygotowujemy się do osiągnięcia określonych wyników formy, to jednocześnie jesteśmy bardzo mocno skoncentrowani na tym celu i robimy wszystko, żeby do tego celu dojść. Czy to chodzi o wygrany mecz, czy o podniesiony ciężar, czy o przebiegnięcie jakiegoś dystansu w określonym czasie, czy o cokolwiek innego. Ta konsekwencja i determinacja w dążeniu do celu również jest czymś, co sport kształtuje w ludziach w bardzo dobry sposób. Oczywiście tutaj warto mieć również wykształconą umiejętność pogodzenia się i akceptacji z porażką, natomiast nie na zasadzie takiej, że akceptuję to, że nie umiem, tylko na zasadzie takiej, że jest to również proces nauki. Tak? Jeżeli przegrałem, to wyciągam z tego wnioski na przyszłość po to, żeby kolejnym razem być lepszym, żeby prawdopodobnie wygrać albo przynajmniej znów być chociaż o ten krok dalej. Także to jest kolejny element, który niezwykle istotnie przekłada się na funkcjonowanie w biznesie. Dużo łatwiej jest budować własny biznes, jeżeli jesteśmy zdeterminowani do osiągnięcia sukcesu, jeżeli jesteśmy zdeterminowani do tego, żeby osiągać nasze cele biznesowe, a co za tym idzie, również rozwijać naszą działalność, nasz biznes, nas, pracowników, wszystko, co budujemy. I ostatnim elementem, który jest bardzo ważny, o którym wiele osób zapomina, i to zarówno w sporcie, jak i w biznesie, to jest cierpliwość. Nauczenie się, że Każdy wynik wymaga czasu, wymaga cierpliwości, wymaga wypracowania tego wyniku. To nie jest tak, że dzisiaj zaczynam coś robić i już za kwartał właśnie jestem, nie wiem, najlepszym sprinterem w okolicy albo już zaczynam być, nie wiem, milionerem tylko dlatego, że wpadłem na genialny pomysł. To tak nie działa. Nie ma dróg na skróty. Jeżeli chcemy zrobić coś dobrze, to nieważne, w jakiej dyscyplinie się poruszamy, czy w jakiej dziedzinie budujemy biznes, musimy mieć tą cierpliwość związaną z tym, że po prostu pewne rzeczy wymagają czasu, żeby je zbudować, żeby je rozwinąć, żeby je uprocesowić, żeby zwalidować przede wszystkim ich faktyczną wartość z rynkiem i z klientami. I często jest tak, że wydaje nam się, że mamy super genialny pomysł, który za chwilę powinien tak zażreć, że nie będziemy mogli się opędzić od klientów, po czym się okazuje, że przez kolejne ileś tam czasu, nie wiem, pół roku, rok, 2 lata, 3, tak naprawdę nasz biznes szoruje gdzieś tam po dnie i jakby wszystkie logiczne i racjonalne argumenty nam mówią, że korzystniej byłoby być na etacie i zarabiać normalne pieniądze bez ponoszenia tego ryzyka, bez tego stresu, bez tej odpowiedzialności, niż bawić się we własną firmę. Ale z drugiej strony znów, pamiętajmy o tym, że ta cierpliwość, trochę też tak jak ten pierwszy element dotyczący konsekwencji, działa jak procent składany. Każdego dnia wykonujemy jakąś pracę. Jakąś pracę, jakiś trening, który kumuluje się w taki sposób, że w pewnym momencie te wzrosty zaczną być naprawdę solidne, wykładnicze i to jest coś, co już jest totalnie nieporównywalne do jakiejkolwiek pracy etatowej, ponieważ nie będzie to możliwe nigdy, aby mieć nagle taki wyskok w karierze tylko i wyłącznie dlatego, że przepracowaliśmy, nie wiem, 10 lat i jeden dzień w jednej organizacji. I tutaj to jest też bardzo wartościowa cecha i umiejętność, czyli właśnie cierpliwość i jednocześnie odraczanie przyszłej nagrody w czasie, ponieważ jeżeli wiemy, że to, co robimy, jest dobre i wiemy, że jest w tym potencjał biznesowy i wiemy, że to ten biznes, ten pomysł zacznie zarabiać, to wiemy również, że z wielkim prawdopodobieństwem w pewnym momencie nadejdzie ten moment w czasie, to nie musi być konkretny dzień, ale nadejdzie ten moment, ten rok, w którym nasz biznes zacznie prosperować tak dobrze, że nasza sytuacja się odwróci na korzyść oczywiście i wszystkie poprzednie chude lata nam zrekompensuje. Także to są takie trzy kluczowe elementy, które można wynieść ze sportu, ze świata sportu, a które mają ogromne przełożenie na to, jak jesteśmy efektywni, jak jesteśmy dobrzy w biznesie. I wydaje mi się, że każda osoba, która trenowała w bardziej zaawansowany sposób jakąś dyscyplinę sportową, tutaj powinna się ze mną zgodzić. I wydaje mi się, że właśnie ten taki mindset, który wynosimy ze sportu, jest niezwykle cenne w świecie biznesu. Także dzisiaj takie przemyślenie przy wtorku, ostatnim wolnym dniu majówki. Jeżeli macie jeszcze wolną pozostałą część tygodnia, no to super. Ja od jutra już wracam normalnie na pełne obroty do pracy. Także do usłyszenia jutro i dzięki za Twój czas. Hej!